Cześć! Ciężkie enduro to motocykle, które zostały stworzone do tego, żeby pokonywać kilometry z bagażem w różnych warunkach i na różnych nawierzchniach. Ale to też motocykle, które zachęcają do tego, żeby wziąć je w ciężki teren i dać im tam wycisk. O ile w tym pierwszym przypadku świetnie sprawdzi się odzież turystyczna, o tyle w cięższym terenie warto zadbać o swoją ochronę, a najlepszą ochronę zapewni nam odzież, która została zaprojektowana do jazdy w terenie. Producentów jest wielu, np. Klim, Lead, O'Neill czy bardzo popularny w Polsce Fox. Natomiast ja dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować mój zestaw do jazdy w terenie amerykańskiego producenta Thora, który jeszcze w Polsce nie jest aż tak bardzo popularny, natomiast może być świetnym wyborem dla tych, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z jazdą w terenie. A oto mój zestaw. Zacznijmy od butów. Z oferty Thora wybrałem model Blitz XP. Występuje on w dwóch wersjach. Wersja podstawowa ma gładką podeszwę, natomiast wersja ATV ma podeszwę bieżnikowaną. Ja wybrałem tę drugą, dlatego że chciałem na szkoleniu enduro mieć dobrą przyczepność na śliskim podłożu. But został wykonany ze skóry syntetycznej i jak przystało na buta crossowego jest bardzo dobrze oprotektorowany. Mamy wzmocnienie metalowe na czubku podeszwy, wzmocnienie na czubku buta, ochronę oczywiście pięty, kostki i ochraniacz z tworzywa na piszczelu. Cały but jest sztywny, ale dla poprawy komfortu mamy wstawkę elastyczną z tyłu i z przodu. Syntetyczna wstawka od wewnątrz na cholewce daje naprawdę dobry kontakt z motocyklem, kiedy stoimy na podnóżkach. Ten but świetnie się sprawdził w moim przypadku podczas dwudniowego szkolenia enduro i szczerze mówiąc nie wyobrażam sobie lepszego buta na początek przygody z jazdą w terenie. Ochraniacze wybrałem też z kolekcji Thora. Ochraniacze certyfikowane, które zostały wykonane z polietylenu, są lekkie i odporne na uderzenia. Dużym plusem jest zawias podwójny, który świetnie współpracuje z kolanem oraz system zapięcia, szybki system zatrzaskowy. Spodnie są z kolekcji Terrain. Zostały one wykonane z materiału Ripstop i wzmacniane są na kolanach. Dla poprawy komfortu mamy elastyczne wstawki z materiału Duramotion nad kolanem, w kroku i na biodrach. Od wewnętrznej strony nogawki mamy wstawkę ze skóry bydlęcej. Dla poprawy komfortu dwa duże zamki wentylacyjne na udach, obszerne kieszenie, dwie i oczywiście regulacje w pasie. Bluza też jest z kolekcji Terrain. Została ona wykonana z materiału, który doskonale odprowadza wilgoć, a rękawy są z tkaniny, która jest rozciągliwa w czterech kierunkach i odporna na ścieranie. Klatkę piersiową i plecy zabezpieczyłem buzerem Thor Guardian. Mam tutaj certyfikowany ochraniacz klatki piersiowej i ochraniacz pleców i odpinane ochraniacze ramion.
Buzer został wyposażony w sporo otworów wentylacyjnych, które zapewnią komfort w ciepłe dni, natomiast na deszczowe i chłodne dni mam kurtkę z kolekcji Terrain. Kurtka została wykonana z tych samych materiałów co spodnie. Znajdziemy więc tutaj materiał ripstop, wzmocnienia na łokciach. Mamy tutaj pod pachami materiał Duramotion dla poprawy komfortu i oczywiście membranę Hipore, która jest oddychająca i wodoodporna. Za wentylację w tej kurtce odpowiedzialne są 4 zamki wentylacyjne z przodu i 2 zamki wentylacyjne na plecach. Ta kurtka ma też kieszenie, dwie główne z przodu i dwie mniejsze na klatce piersiowej, a z tyłu na plecach mamy kieszeń zintegrowaną z pokrowcem, więc kurtkę zawsze możemy zwinąć, spiąć w pasie i mieć zawsze przy sobie, nawet jeżeli jeździmy w terenie na lekkim motocyklu enduro. Ciekawą rzeczą w tej kurtce jest to, że ma w pełni odpinane rękawy, więc możemy z niej zrobić praktyczną kamizelkę. Mój zestaw uzupełniają rękawice również z kolekcji Terrain. Są to rękawice tekstylne, lekkie i przewiewne, które zostały wyposażone w protektory na kostkach i na palcach. Na palcu wskazującym i na palcu środkowym mam wstawki silikonowe dla lepszej obsługi klamek. Ciekawe jest to, że te wstawki pozwalają również na obsługę ekranów dotykowych. Ostatnie elementy mojego zestawu to kask i gogle. Model kasku, który wybrałem, to THOR Reflex, a wybrałem go dlatego, że wyróżnia się spośród kasków crossowych dostępnych na rynku. Jego skorupa została wykonana z włókna karbonowego. Mamy zatem kask lekki i odporny na uderzenia. Ale istotne w tym modelu jest to, co jest w środku. Tutaj znajdziemy EPS o podwójnej gęstości, który odpowiedzialny jest za pochłanianie energii uderzenia. Ale nie jest to główny materiał. Głównym materiałem odpowiedzialnym za pochłanianie energii jest materiał Koroyd. Jest to innowacyjny materiał, który przypomina strukturą połączone ze sobą zielone rurki. Ten materiał dużo lepiej pochłania energię uderzenia i jest lżejszy w porównaniu z klasycznym EPS-em. W środku znajdziemy również system MIPS, który pozwala na delikatną rotację tego kasku podczas wypadku. Dzięki temu mniej energii dociera do mózgu. Wyściółka tego kasku jest wypinana, a została wykonana z materiału Dryform, który jest oddychający. Policzki zostały wyposażone w system awaryjnego wypinania, a zapięcie tego kasku to sprawdzone podwójne D. Na szczęce zostały umieszczone liczne wloty wentylacyjne, natomiast w skorupie kasku wyloty ciepłego powietrza. W procesie wentylacji istotną rolę odgrywa materiał koroid, przez którego przepływa większa część powietrza. Daszek w tym kasku jest oczywiście regulowany na wysokość, a mój model wyposażyłem w gogle THOR Combat, które mają wymienną szybkę i mają możliwość zamontowania zrywek. Tak wygląda cały mój zestaw od Thora, a wy w czym jeździcie? Piszcie w komentarzach, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym materiale.